A, ej, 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 ej. Yo. Przez niebo w gwiazdach zatopione przebija się poranny chłód. Księżyc zdejmuje snu koronę, nad wyspą zaczął czuwać Bóg. Pierwsi prorocy depczą ziemię, tłumy w portach tworzą się. W porannym mroku ludzkie cienie w stronę życia udają się.
Wkrótce wszystko świt rozjaśni, wygładzi nocy ostry sztylet. Więc gdy masz trochę wyobraźni, złap dech ze słońcem choć na chwilę. W milczeniu ust oddychnaj ciszą, to nic, że inni jeszcze śpią. Szczęśliwi ci, co teraz słyszą, jak prawdy bije pierwszy dzwon.
I dzień dobry. Aleksander Wojtysiak, Między Światami, Życie na Filipinach. Dziękuję za wszystkie komentarze, lajki i witam nowych subskrybentów. Oj, poranek, szósta trzydzieści. Cisza, spokój. Tylko jacyś pojedyncy, pojedynczy rybacy wyruszają sobie na łowy. W nocy trochę popadało, ale już nie pada. Jest dość przyjemnie i chłodnie. Chłodno. Kawka i bierzemy się za jakieś ruchy. Tak jak wam wspominałem wczoraj, trzeba ogarnąć trochę ten Saigon. Trochę to przeorganizować. Zapanować nad tym chaosem. A może w międzyczasie podjedzie wujo na skuterku i pojedziemy do mechanika? Zobaczymy, co przyniesie dzień. Zapraszam do oglądania. Przed chwilą był wujo, właśnie jedzie. Pojedzie skuterem do mechanika. Nie będziemy teraz ściągnąć samochodu, pojedzie do mechanika, spytać się, czy możemy podjechać, czy mają dzisiaj czas. Mam nadzieję, że mają. No jak widzicie, Pranie ciuchów roboczych, pranie ciuchów z Dumaguete, pranie tego, co zalega, żeby nie zalegało. Wyczyściłem regał, który przenos, przeniosłem tam do pokoju i tam do pokoju zacznę trochę sprzątać, bo ta powierzchnia podłogi też się zmniejszyła przez moje narzędzia leżące dosłownie wszędzie. Plan jest taki, żeby wyczyścić możliwie jak najwięcej tą przestrzeń, ale w zorganizowany sposób, żebym mógł zacząć zrywać płyty z drugiego piętra, bo to się będzie sypało tutaj na dół. I to była po prostu dodatkowa, dodatkowa praca, jeżeli bym tego nie zrobił. Potem wszystko sprzątać, odkurzać. A tego nie chcemy. A tego nie chcemy. Jeszcze jest przed ósmą, jeszcze nie przyjechali chłopaki, którzy budują ten dom obok. Także korzystam z tej okoliczności, bo może będą potrzebowali mojego przedłużacza, którego używam w tym momencie do pralki, bo na zewnątrz nie ma. Ktoś tam wspina. A. Bo na ten moment nie ma żadnego kontaktu w łazience na zewnątrz. Także jak chcemy włączyć pralkę, to na przedłużaczu. Mus, mus. Ps, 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 ps. Ale on się cieszy, że wrócił do Siquijor. Na Siquijor. O, jakieś nowe kurczaki. Zaraz cię mus pogoni. Czekaj, czekaj. Mus, mus. Ps, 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 ps. E, za bardzo zajęty jest. No nic, wracamy do sprzątania. I chłopaki przyjechali, pokazałem im, w którym miejscu widziałem, że cieknie. Wzięli kluczyk, biorą samochód do siebie. No i zobaczymy, co wymyślą. Też w sumie w porządku, że nie muszę, nie angażują mojego czasu, tylko wujek pojechał. Przerozmawiałem z wujkiem, że to w ramach jakiejś gwarancji za wykonaną usługę. Jeżeli na przykład jest złe połączenie gdzieś tam jakiegoś wężyka z czymś, że coś się rozszczelniło, to to przecież nie jest moja wina. No dobrze, wzięli samochód. Zobaczymy, jaki będzie dalszy rozwój tej sytuacji. Mi to w niczym nie przeszkadza obecnie, że wzięli samochód, no bo pracy jest sporo, tak jak mówiłem, nie ma już regału. Co to za hałasy? Sprzątasz? Ty tu sprzątasz, hałasujesz? Co znalazłeś? Szpulkę z nicią. O, a szpulkę masz? Ale masz fajną szpulkę. No. Bardzo fajną szpulkę masz.
I tu się uprzątnie, żeby tu była w miarę podłoga. Tu rzeczy z kuchni. Jak najwięcej rzeczy out. Kuchenkę gazową zaraz rozkręcę, umyję. Na razie wystawię ją na taras. Z tego stołu nie ma dużo jeszcze do sprzątnięcia. Z tego stołu też nie ma dużo jeszcze do sprzątnięcia. Zrobić tu miejsce. Bo tą część sufitu, tutaj te wszystkie belki mam zaimpregnowane trzy razy. Tutaj nie miałem dojścia do tego, czyli tutaj stał stół, tu stało masę gratów. Całą tą stronę muszę zaimpregnować na trzy razy. Wtedy mogę to zaolejować. Dzisiaj, czy ewentualnie jutro. Zobaczymy, jak się rozwinie dzień. I wtedy mogę wchodzić na górę, zrywać wszystkie płyty, zrywać te deski, które jeszcze są. Nie wiem, czy to była stara podłoga, może to była stara podłoga, po prostu deski mahoniowe, albo to była taka bariera dla termitów, żeby nie przeszły na, na płyty, ale nie zdały egzaminu, bo te płyty będą się rwały po prostu jak papier, jak wszystkie inne. Wtedy pozrywa się płyty, zaimpregnuje się wszystkie belki od góry i wtedy jak przyjadą chłopaki, jak już będę gotowy z materiałem, bo muszę zamówić materiał, to się poprosi młodego, że im pomógł wnieść na górę kilka płyt i zrobi się tu docelowy sufit i docelową podłogę na drugim piętrze. Przyjechał wujo. Jak wiecie, wujo pojechał od rana samemu do mechanika skuterkiem. Wujo zostawił mi skuter, jak potrzeba się gdzieś ruszyć. Bardzo miło z jego strony. Ale wujo też pogadał z mechanikiem i wujo przyjechał teraz i mówi, że mam nic nie płacić, że rozmawiał z szefem, z mechanikiem i że jest to gwarancyjna praca po prostu. Także wiem, okej, okej, to... A jeszcze wujo dał mi tutaj informację odnośnie skuteru, bo to nie jest nowy skuter, na co zwrócić uwagę. No także coś się dzieje, coś progresuje po prostu do przodu. Przynajmniej w niektórych sprawach. No sprawa z samochodem to jest sprawa kluczowa na dzisiaj. Tu już zdążyłem posprzątać. Tu były narzędzia taty, jakieś różne rzeczy z czasu budowy tego domu. To co niepotrzebne to jakieś stare gwoździe pordzewiałe. To wyrzuciłem. Mam jeszcze przecież tą skrzynię, która też jest z narzędziami.
Jest trochę przenoszenia różnych rzeczy. No ale dzisiaj się to zrobi. Dzisiaj jest czas, dzisiaj do wieczora. Dzisiaj do wieczora będzie to pomieszczenie wyglądało całkowicie inaczej. <laughs> Przyjechałem budować z Dumaguete na Siquijor. No i dobrze, że dobrze, że mam laser. No ale zapomniałem jednej kluczowej rzeczy, <laughs> którą już kupiłem tutaj na miejscu, bo się w kartony nie mieściła. Poziomicy. Setki. Także mamy poziomicę. Mamy poziomicę, dużo więcej wkrętów, dużo więcej dużo więcej ostrzy do piły oscylacyjnej. A ja mogę wam pokazać jeszcze, bo już też rozpakowałem moją nową maskę do nurkowania. Tutaj się rurki wstawia, rurki są w torbie jeszcze. Jest bezpośrednio z uchwytem do GoPro. Nie dzisiaj, nie dzisiaj, ale pójdziemy trochę popływać i stestować tą maskę. Zobaczymy, jak się z tym nurkuje, bo, bo słyszałem, był tutaj instruktor nurkowania z tej bachury obok, że tam z lewej strony, tam gdzie jest sanctuary, taki pf, ala mały rezerwat, tam nie wolno łowić, tam są bojki, tam nie wolno łowić, tam jest całkowicie inaczej. To jeszcze jest Zalazi Beach Club, to można popłynąć tutaj kawałek, nie wiem. No tak dotykamy do tamtej okolicy, że tam jest całkowicie inna rafa. Dobra, nie ma co, wracamy do pracy, ósma trzydzieści. No, jak widzicie, udało mi się zrobić trochę miejsca, udało mi się odgruzować tą przestrzeń, tą przestrzeń, stół. Tu są worki ze śmiećmi, jeszcze jak sprzątałem, sprawdzałem, co było w tej skrzyni. Znalazłem trochę elektronarzędzi po tacie, szlifierkę kątową na kablu, wiertarkę na kablu. Bardzo specyficzny palnik, taki z pompką. Nie znałem, do czego on to używał, bo drewno nie było opalane. Papy nie ma. Co on tutaj grzał tym? Nawet pistolet do malowania pod kompresor znalazłem tam. Impregnuję dolną belkę, żeby zamknąć to w ten sam sposób, co zamknąłem po, po tej drugiej stronie tutaj i nadlać trochę betonem pod płytki. Mam zaimpregnowany sufit na raz. Może się jeszcze uda zaimpregnować go dzisiaj na gotowo, trzy razy. I jutro można byłoby go Polakierować. O, a tu chłopaki przyjechali i sobie spawają, coś robią. Samochód jeszcze nie wrócił. To wam też potem pokażę, ale wydaje się, no nie było mi kilka dni. Od czwartku, dzisiaj jest wtorek, dzisiaj jest środa. No nie było mi kilka dni. A te palmy, co obcinałem i wkopałem w ziemię, jakby nie zwiędły, jakby coś, jakby coś chciały, jakby chciały żyć. Więc może się jakimś cudem ukorzenią i, i może uda się je odratować. No więc na razie, tak jak mówię, plan jest taki, robimy to na gotowo, impregnowanie, tam jest, ta strona już jest gotowa. Impregnowanie, lakierowanie, to samo tam na dole i wtedy można to hardiflexem zamknąć, nadlać betonem i od środka budynek jest już na tyle zamknięty, że już ani kot, ani pies nie wyjdzie, jak drzwi są zamknięte. A jak, a jak to mi się uda zrobić, na przykład jutro, to już jutro mógłbym się brać tak samo za zrywanie całej tej powierzchni nad salonem na ten moment. Ale to zobaczymy. Piękna, cieplutka pogoda. Jakoś nie ma kuchni. Wszystko, co używam do robienia jedzenia, zmywane na zewnątrz, dosłownie w misce i schnie sobie w koszyku. Piękna, przejrzysta woda. Ciekawe, czy kamera wam to odda. Pięknie jest. Pięknie jest. A jak ciepło? Ło. No zimno to to nie jest. Dobra, łapę za pędzel i wracam do impregnowania. Jakie są wieści z frontu? No tak jak widzieliście w międzyczasie w filmie, udało się trochę, nie powiem, że posprzątać, ale przeorganizować tutaj więcej miejsca. Udało się cały sufit nade mną zaimpregnować na trzy razy. Samochód jeszcze nie wrócił, także jeszcze jest u mechanika, jeszcze to robią, ale tak jak mówiłem, to będzie naprawa gwarancyjna. Także myślę, że jutro powinien wrócić. Zobaczymy. Musiałem trochę pomóc chłopakom. Jeszcze praca nie jest wykonana do końca, bo na zewnątrz mają w drodze fundamentu, w drodze ściany dwa pieńki, w tym jeden akurat ten świeży machoń, który był cięty na drewno.
I trzeba to będzie jakoś się tego pozbyć w najbliższych dniach. Dość mocno go obcina, poobcinali, poobcinali korzenie boczne, większość z nich. Ale siedzi bardzo mocno, jakoż iż jest to drzewo ścięte ile może dwa miesiące temu, a może półtora? Nie wiem dokładnie kiedy. We vlogach to było, kiedy były mahonie ścinane. Zobaczymy, co przyniesie jutro. Hmm. Czy będzie samochód, bo to też jest istotne, żeby zacząć jeździć, organizować materiał. Jak zwykle pracy tutaj nie brakuje, także będzie co robić, tak czy siak. Nawet jakbym cały dzień był bez samochodu. Poza tym mam skuter od wujka, jakbym potrzeba jechać, nie wiem, do sklepu, do piekarni czy gdziekolwiek. Także coś się porzeźbi jutro. A na dzisiaj będę już kończył. Także dziękuję Wam za, za to, że jesteście, za Wasze lajki, za Wasze komentarze. Witam wszystkich nowych subskrybentów, bo znowu bardzo ładnie to rośnie. Niedawno było tysiąc sześćset, teraz już jest prawie tysiąc sześćset dwadzieścia. Bardzo ładnie. Pozdrawiam Was serdecznie. Aleksander Wojtysiak, Między Światami, życie na Filipinach. I na ten moment postaram się podtrzymać, tak jak zaczynaliśmy, codzienne vlogowanie. Także żegnamy się, ale widzimy się już jutro. Na razie, cześć.